Mokre łapska T V, witam serdecznie. Update na temat mojego bardzo, bardzo chorego, właściwie już jedną płetwą w trumnie, ee, Pteropterum scalare B L M Species. Ryba już pięć tygodni w tym akwarium, ryba po przetestowanych na niej i jej schorzeniu e, choroby pasożytniczej nicieni. E, użyto na niej już chyba cztery chemiczne specyfiki. I już tutaj się dziwię, że ryba to przetrwała. Na koniec, ku mojej wielkiej wdzięczności, chłopaki załatwili mi metronidazol. Czy metronidazol nie pomógł tej rybie? Nie można tak powiedzieć, dlatego że po dodaniu zabójczej dawki pięciu tabletek na dwadzieścia litrów wody i po takiej kuracji w tym momencie już czternastodniowej, no dzisiaj dopiero podmieniam wodę, już postanowiłem dać tej rybie spokój i już jej pozwolić sobie tutaj odejść w tym <laughs> akwarium. Prawdopodobnie nie uda się jej pomóc, aczkolwiek podczas tych czternastu dni zauważyłem coś, co było naprawdę bardzo, bardzo interesujące. Otóż tutaj mowa o e, mikroskopach i tak dalej. Wierzcie mi lub nie, e, jeżeli nicienie uciekają e, z ryby, można to przy gołym dnie zobaczyć gołym okiem. Około trzy do pięciu milimetrowych białych, mleczno-białych glizdek mogłem zauważyć tutaj na dnie. E, jeszcze nawet ruszających się, więc mniemam, że y, środki pasoży-, pasożytobójcze nie tyle zabijają pasożyty w rybie, co sprawiają, że pasożyt się z ryby wyprowadza. No, nasuwałby się tutaj wniosek, że akwarium po leczeniu z nicieniozy, e, nicieniozy. Właśnie wymyśliłem nazwę choroby. <laughs> Po leczeniu z nicieni akwarium nadal mogłoby wymagać dezynfekcji. E, metronidazol. E, nadal jestem bardzo, bardzo wdzięczny chłopakom, którzy mi go wysłali, z tego tytułu, że postanowiłem podać w pokarmie metronidazol pozostałym dwóm zdrowym rybom i również prawdopodobnie udało mi się ryby odrobaczyć z tego, co one również tam miały. Otóż wziąłem, podaję przepis taki, jaki ja wykonałem, bez y, sprawdzania ani w internecie, ani w książkach, jak to się powinno zrobić. Otóż ja podzieliłem ta jedną tabletkę dwieście pięćdziesiąt miligramów metronidazolu na cztery i codziennie jedną czwartą tabletki rozbijałem, rozmaczałem w dziesięciu mililitrach wody. W tych dziesięciu mililitrach wody przez jakieś pół godzinki e, moczyły się płatki, które były przeznaczone do karmienia i tak ryby były karmione e, cztery dni z rzędu. W trzecim dniu, w trzecim dniu karmienia e, tymi, tym specyfikiem ryby na moich oczach zaczęły wysrywać e, martwe nicienie i to było naprawdę widać gołym okiem. Bardzo szybciutko w popłochu musiałem to e, zebrać syfonem z powierzchni żwiru, żeby, no, bałem się, że tam jakieś jajka, ewentualnie larwy również mogą się znaleźć jeszcze żywe. Tej rybie prawdopodobnie nie uda się już pomóc. Eee, mam nadzieję, że metronidazol e, profilaktycznie w jakimś tam części, o ile nie w stu procentach, odrobaczył mi ryby, które chowały się nieźle i nadal nieźle e, idą do przodu. E, kolega sztuki, którą widzimy, jest już od niej praktycznie dwa razy większa, a kupiłem je prawie że w tym samym rozmiarze. No ta ryba we wzroście zatrzymała się kompletnie, nie je od pięciu tygodni, dycha jak widać, co mogłoby wskazywać na to, że ma bardzo poważnie uszkodzone skrzela przez różnego rodzaju przywry, o ile te przywry jeszcze tam nie istnieją na tych skrzelach. No i tyle było, tyle by było update'u na temat metronidazolu. Ktoś by powiedział, że może bez sensu pokazywać leczenie nieudane, aczkolwiek ja przy całych tych problemach, mimo że ich nienawidzę, naprawdę nauczyłem się bardzo, bardzo dużo na temat chorób, głównie pasożytniczych, leków, sposobów leczenia, profilaktyki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli jakieś tam moje niepowodzenia komuś przydadzą się na przyszłość, to, no to właśnie dlatego warto to robić, mimo że temat specjalnie nieciekawy. Mokre łapska, miłego weekendu, dziękuję.